Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę wam sklep Fortnite, także co, lecimy. I co, na początku pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu, który w tym momencie macie na ekranie, polecam bardzo serdecznie, jak chcecie wygrać dwa tysiące fałdolcy. E, i lecimy od góry, samej góry, góry, góry. I tak, mamy no, letniego drifta, kiedy mamy zimę. Ludzie, co tu się dzieje w tym momencie? Mega ładny plecak z tym driftem, jest mega piękny, mega ekstra. Polecam bardzo serdecznie zakupić sobie go z kodem Sniper, podłoga Fort, podłoga Ty. Jeśli miałbym oceniać, mega ładny plecak, skin mi się tak średnio podoba. E, malowanie dobre jest spoczko. Kolejnym skinem jest plażowa Julka. Julka jest jak najbardziej na propsie, także polecam ją też jak najbardziej. Potem mamy taki właśnie łom do niej. No i w sumie tyle z letnich skinów. Nie wiem, czemu letnie skiny powróciły, aczkolwiek nie ma w tym problemu. Jest Midas Cienia, który wiele osób na niego czekało. Że znowu mamy Midasa Cienia. Szkieletorkę, mega ładny skin, polecam. Jak ktoś będzie kupował, to polecam. Tak samo kilof od niej jest mega sztosem, także pamiętajcie na modele je używać. Oprócz tego mamy Miałśniaka, tego komiksowego. Tu mamy jego kilof, do tego muzykę. Yeah! Oddaję, oddaję. Mamy Stonksa w sklepie, którego posiadam, bo mi widz wysłał. Dziękuję, wariacie. Mamy mega ładnego skina, czyli panią y, bombową barwę, tylko że w wersji ładniejszej. Oprócz tego mamy Izabel, którą się teraz nie opłaca kupować, bo wyszły trzy nowe Izabel, czy tam dwie. Jedna jest za darmo, w sumie dwie są za darmo. Mamy Skorpionkę, mamy kolejnego ładnego skina, który dostał mega ładną edycję. Kurde, nie chcę nikomu wysyłać. Pokaż mi drugą edycję, wariacie. Druga edycja, szybko. O, mega ładna edycja. Mamy takie coś. Kolejna motka. O, mega fajna motka, dawno nie było. I Renegade, który jest z prawami autorskimi. No i podnosimy dach, też jest spoko. Potem mamy zestaw cały jakiegoś ziomeczka, kogo też, ma Małfina jakiegoś, kogo, ktokolwiek to jest, nie wiadomo. Taki jest skinek do niego. Jest cały zestaw, jest takie coś, lotnia mega fajna, no i motka spoceńca, także mega oddaję. No i na dole w sklepie jest to, co było, czyli taką szybko przejadę. Takim jest, nadal są piłkary w sklepie, tak żeby ktoś chciał kupować, to polecam. Takie są rzeczy i takie. Także polecam wszystkim sobie, kto by chciał coś sobie zakupić z tego, to polecam z kodem Sniper, podłoga Fort, podłoga Ty. Jak spodobał Ci się film, zapraszam Cię na mojego Discorda, którego znajdziesz w opisie, na mojego TikToka i na mojego Instagrama snajper zero podłoga. Także dzięki, że byście z tą żegnam, siemano.